Otóż w G T A, o Jezu, boli, o, jak mnie boli kręgosłup, da się obrabować yy, nie bank, tylko da się obrabować fryzjera. No i wiadomo, że to jest nieprawda i nie, nie dało się nigdy obrabować, ale w, no, trafiłem na to i chciałem dzisiaj tylko ten odcinek poświęcić na tym, więc ponoć, czekajcie, dało się go zabić. O, ma z niego wypaść to. Dobra, ma tego nie trzymać ponoć, ale to za chwilę sprawdzimy. No i ponoć jak się zabije. Oddajesz hajs. Tu. To gówno. Tak, tak. No i się tego nie da obrabować. Jak się okazuje, się nie da obrabować fryzjera, a czy tego to już e, będzie na kolejny odcinek, bo w sumie nie będę tego teraz testował. Mm, Może się okazywać, że nie, ale ponoć jest tylko coś takiego, że nie może być, nie może tego trzymać, a on to trzymał. Więc w sumie analogicznie to jest może prawdziwe, bo jak zabijam kiedyś policjanta, to tak samo to działało, ale to na kolejny odcinek, na, narazka i nie.